Witajcie! W dzisiejszym odcinku wedle waszych głosów omówię koncept art spinozaura. Przedstawię teorię na jego temat, informacje, które o nim mamy oraz spekulacje na temat jego wymiarów. Nie będę tutaj mówił o tym, jaki był prawdziwy spinozaur, ponieważ zrobiłem film o spinozaurze, który jest paleontologicznym spojrzeniem na tego niezwykłego gada. Jeśli więc ktoś chciałby dowiedzieć się czegoś o prawdziwym spinozaurze, to zapraszam tam. Jednak to, co muszę omówić, to dlaczego spinozaur jest tak bardzo popularnym zwierzęciem. W zasadzie większa sława spinozaura w popkulturze zaczęła się od Parku Jurajskiego trzy, gdzie to pokazano spinozaura jako dużego i potężnego drapieżnika mogącego pokonać nawet tyranozaura. I to właśnie od tego zaczęła się cała sława spinozaura w popkulturze. Później ten wielki teropod pojawił się także w serialach dokumentalnych oraz grach komputerowych. Nie ma się więc co dziwić, że ten wodno-lądowy teropod jest także rozpoznawalny i zostanie dodany do gry the isle evrima. Zanim jednak przejdę do konceptartu spinozaura, chciałem pogadać o jeszcze jednej rzeczy, mianowicie o tym, co mamy na jego temat. Z informacji i filmów, które dostajemy na jego temat, wynika, że spinozaur ma już model, który wygląda nawet ładnie, do tego ma animację, w tym także animację wzrostu oraz wiemy, że ma skończone przynajmniej część dźwięków. Więc spinozaur może się wydawać być na dosyć zaawansowanym poziomie ukończenia. Jednak tak nie jest. Twórcy bowiem pisali, że spinozaur jest bardzo skomplikowanym zwierzęciem, posiadającym sporo animacji i mechanik. A te informacje powodują, że trudno jest określić, kiedy spinozaur zostanie dodany do gry. Dodatkowo mamy także zdjęcia, na których spinozaur chwyta deinozucha. Niestety są to tylko zdjęcia, a nie cała animacja. Te wszystkie czynniki powodują, że trudno jest określić, na jakim poziomie ukończenia jest spinozaur. Koncept art spinozaura składa się ze siedmiu obrazków, z których da się wywnioskować możliwości i umiejętności tego dinozaura. Z tego obrazka można wywnioskować, że spinozaur tak samo jak allozaur będzie w stanie wykopywać zwierzęta z nor. Tak jak zrobił to z Minmi, którego można zobaczyć na koncept arcie. Generalnie wychodzi na to, że teropody posiadające długie przednie kończyny będą w stanie wykopywać nory. W takiej sytuacji mam nadzieję, że twórcy gry postarają się, żeby mechanika nor była odpowiednio zbalansowana. Na przykład w taki sposób, by nory były dość głębokie i na tyle głębokie, by teropody takie jak allozaur czy spinozaur nie mogły odkopać je całe, tylko jakąś niewielką część.
Na kolejnym arcie widzimy, jak spinozaur atakuje beipiaozaury i najprawdopodobniej oznacza to, że spinozaur będzie w stanie polować z zasadzki tak jak Deinozuch. Z tą różnicą, że spinozaur będzie to robił w gorszy sposób, co widzimy na koncept arcie, na którym nie udaje mu się chwycić żadnego beipiaozaura. I szczerze, mam nadzieję, że nie jest to żadna mechanika, bo nisza wodolądowego stwora polującego z zasadzki jest już zajęta dla Deinozucha. I mam nadzieję, że spinozaur nie będzie w stanie tak łatwo jak Deinozuch polować z zasadzki. Po prostu wolałbym, żeby spinozaur nie był w stanie polować w niezauważony sposób z wody, bo to po prostu zniszczyłoby balans rozgrywki i spowodowałoby, że granie Deinozuchem nie miałoby sensu. Bo po co grać Deinozuchem, skoro nagle się okazuje, że do gry dostajemy spinozaura, który także może wyskakiwać z wody z zasadzki. W takiej sytuacji po prostu woda zostałaby kompletnie zdominowana przez spinozaury. Na kolejnym arcie widzimy, jak spinozaur rozrywa ciało tenontozaura. I tutaj mam dwie hipotezy. Albo ma to nam pokazać, jak spinozaur rozrywa ofiarę po to, by pożywić się organami, albo art ten pokazuje nam, że spinozaur będzie mógł jeść ofiary jednocześnie przemieszczając się. Ponieważ jako że spinozaur posiada długie przednie kończyny, to mógłby on przenosić ofiary nie w pysku, a w łapach, tak jak allozaur. W takiej sytuacji spinozaur mógłby chodzić z takim ciałem i co jakiś czas zjadać kawałek ciała, nawet się nie zatrzymując, bo ciało cały czas byłoby trzymane przez łapy. Na tym arcie widzimy, jak spinozaur atakuje Deinozucha. Moim zdaniem ma nam to po prostu pokazać, że ta dwójka będzie dla siebie wrogami, tak samo jak Rex i Giganotozaur. Jednak z drugiej strony, patrząc na model spinozaura i na jego porównanie z Deinozuchem i Rexem, mam wrażenie, że spinozaur będzie ich przewyższał. Może nie pod względem ataku, ponieważ to tyranozaur i Deinozuch mieli największy zaciski szczęk spośród lądowych zwierząt, ale na pewno będzie od nich większy. Dlatego spinozaur najpewniej będzie ich dominować. Chociaż to się jeszcze okaże, bo jeszcze nie wiemy, jak rework Deinozucha go zmieni. Być może Deinozuch po reworku będzie na tyle silny, by wygrać ze spinozaurem w wodzie. Na tę chwilę po prostu trudno odpowiedzieć na to pytanie. Jeśli natomiast chodzi o wielkość spinozaura, to tutaj podtrzymuję, że moim zdaniem będzie on ważyć około dziesięć dwanaście ton, z naciskiem na dziesięć ton. A to dlatego, bo spinozaur mimo bycia wyższym i dłuższym od Rexa i Deinozucha, nie ma tych samych proporcji co oni. Spinozaur ma dłuższy ogon oraz dość długą szyję, a do tego spinozaur wydaje się być trochę smuklejszy od Rexa. Generalnie, mimo że spinozaur jest dłuższy od Deinozucha o jakieś cztery, nawet może pięć metrów, to przez jego budowę uważam, że spinozaur będzie cięższy od Deinozucha o jakieś maks dwie trzy tony, czyli ważyłby wtedy jakieś dziesięć jedenaście ton. Gdyby natomiast ważył więcej, mógłby być po prostu zbyt O P.
Na kolejnym arcie widzimy, jak spinozaur walczy z Deinocheirem, który moim zdaniem będzie tym samym dla spinozaura, co Triceratops dla Rexa. Deinocheirus będzie po prostu wrogiem równym spinozaurowi, który będzie w stanie go zabić w jego środowisku. Przy okazji widzimy też, że spinozaur tak samo jak Baryonyx będzie atakował głównie łapami, a nie szczęką, co pokazuje, że spinozaur nie będzie posiadał ogromnego zacisku szczęk, więc moim zdaniem, mimo tego, że będzie on większy niż Deino czy Rex, to będzie miał słabszy atak od nich. Moim zdaniem Deinocheirus będzie ważyć mniej więcej tyle samo co spinozaur. Generalnie uważam, że ta dwójka będzie swoimi odpowiednikami zamieszkującymi te same środowisko, posiadającym oto podobne wymiary i będą atakować w ten sam sposób za pomocą przednich kończyn. A różnica między nimi będzie taka, że spinozaur to mięsożerca, a Deinocheirus to wszystkożerca, jedzący głównie rośliny. Generalnie moim zdaniem ta dwójka mogłaby zostać dodana razem do gry, tak samo jak Rex zostanie dodany wraz z Triceratopsem, bo to po prostu byłoby odpowiednie, zachowałoby balans w środowisku wodno-lądowym, ponieważ wtedy mielibyśmy i dużego drapieżnika, i przy okazji dużego roślinożercę, który byłby w stanie jakoś zwalczyć tego drapieżnika, a nawet go przepędzić albo zabić. Na ostatnich dwóch artach widzimy, jak spinozaur atakuje i przewraca ankylozaura. W sumie scena podobna do tej z Jurassic World, ale wracając. Najprawdopodobniej obrazy te mają przedstawiać umiejętność powalania zwierząt, jaką ma posiadać spinozaur. I trudno tutaj wywnioskować, jak dokładnie będzie ta umiejętność działała. Nie wiemy nawet, jak wielkie zwierzęta spinozaur będzie mógł powalać. Jednak biorąc pod uwagę, że jest to ankylozaur, mógłbym założyć, że spinozaur będzie mógł powalać zwierzęta mniejsze od siebie. Większe raczej nie będzie w stanie powalić, a jedynie je zabić lub jakoś wykrwawić. Chociaż nie pokazano nam na konceptarcie, by jego pazury zadawały spore krwawienie, to jednak uważam, że najpewniej będą zadawały jakieś krwawienie. Może nie tak wielkie jak u Therizinozaura czy Stegozaura, ale najprawdopodobniej jakieś nawet minimalne będą w stanie zadawać. Generalnie widzimy, że spinozaur będzie powalać za pomocą przednich kończyn i to za pomocą nich będzie atakować inne zwierzęta. Mam tylko nadzieję, że spinozaur będzie musiał się jakoś postarać, by taką ofiarę powalić. Chodzi mi po prostu o to, by spinozaur nie był takim totalnym predatorem, który zabije wszystko na swojej drodze. Podsumowując, spinozaur wygląda na bardzo groźnego dinozaura, który jest w stanie zabić lub powalić wszystko na swojej drodze.
Być może taki właśnie jest zamysł tego dinozaura. Ma on być tym wielkim, dominującym drapieżnikiem, który wchodząc na dane terytorium powoduje, że inne gatunki muszą stamtąd uciec. Zastanawiam się tylko, jak będzie wyglądała relacja między spinozaurem a innymi spinozaurydami, takimi jak Baryonyx czy Suchomimus. Jak mają oni funkcjonować razem w tym samym środowisku? Jeśli spinozaur naprawdę ma być takim wielkim, potężnym predatorem, to mam nadzieję, że to zmienią, bo wtedy naprawdę tylko nieliczne zwierzęta będą mogły go zabić. Uważam po prostu, że spinozaur powinien dostać jakąś słabość, która będzie powodować, że nie będzie on tak potężny. Niestety trudno jest wskazać, jaka mogła to by być słabość. Po prostu mam nadzieję więc, że spinozaur, gdy w końcu zostanie dodany do gry, to nie będzie on niszczył balansu tej gry, a jakoś uda się go twórcom wpasować tak, by nie zniszczył tego, co już zbudowano. Na dziś to już wszystko w tym materiale. Piszcie w komentarzach, co sądzicie o dodaniu tak potężnego zwierzęcia do gry, a ja się z wami żegnam. To był odcinek o spinozaurze w the isle Evrima.